My idziemy tą kładką, tym skywalk pomiędzy. Wygląda super drzewo na górze. Są szczęśliwe, machające kotki łapkami. Wyróżnione gwiazdką Michelin. Teraz to jest po prostu zapchaj się i zmiataj, dosłownie. Ale tłum ludzi jest tam. Nazywam się Andrzej Barzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Cały czas jesteśmy w ogrodach Gardens by the Bay. I teraz idziemy. My jesteśmy przy tych super drzewach. Idziemy najpierw na tą kładkę tutaj. To się nazywa OCBC Skyway. A później idziemy na, czyli tu mamy tą kładkę taką. A później idziemy do obserwatorium, czyli jedziemy tam windą na tą platformę do góry i będziemy na samej górze tam obserwować te super drzewa.
Wszystko naturalnie, no po prostu cud miód malina, za nie no oczywiście.
A jeszcze powiedz, że windą musimy jechać.
Winda, co nie? Zaraz przyjedzie po nas, wstąpimy jak ten. O, wrota się otwarły.
Wsiedliśmy właśnie z windy na moście Skyway, który jest połączony, łączy super drzewa. Może nawet nie łączy, tylko prowadzi pomiędzy super drzewami. Wstęp tu oczywiście jest płatny, kosztuje 14 singapurskich dolarów za osobę dorosłą. Dziecko płaci dychę. Tak samo na górę, czyli na ten, o tam jest taras widokowy na tym największym super drzewie. Też wstęp dodatkowe 14 singapurskich dolarów. A dzieci do 12 roku życia włącznie płacą dychę, czyli dzieci płacą 30 zł, a dorośli płacą 42 zł.
Po drugiej stronie mamy widok na Diabelski Młyn. I my byliśmy, tutaj jest ten Cloud Forest, a tu jest Flower Dome, czyli ta palmiarnia, a tutaj mamy ten mglisty las. I była prośba tutaj od pani, żeby być na tym tarasie widokowym Skywalk nie dłużej niż 15 minut, żeby inni też mogli zobaczyć. Natomiast dziwię się, że jest ta kolejka i nie wpuszczają od razu tych ludzi. Z jednej strony to jest dobrze, bo każdy ma przestrzeń, żeby sobie zrobić zdjęcia, ze spokojem przejść. Z drugiej strony natomiast no, trzeba bez sensu czekać, tak? No, coś za coś, nie wiem, jakby było lepiej. W każdym bądź razie jesteśmy tutaj i tak wygląda widok z góry. A ponieważ mamy nowy chiński Nowy Rok, 2024, rok smoka, no to jest również wystawa odnośnie tytułowego bohatera, można powiedzieć, nowego roku chińskiego, czyli smoka. Ciekawostka. Nowy chiński Nowy Rok, czy też nowy księżycowy rok, bo też to można znaleźć jako Lunar New Year, obchodzony jest w państwach, gdzie uprawia się ryż, bo jest to związane właśnie z ryżem. Singapur jako miasto, państwo multikulturowe po prostu też to obchodzi. W ogóle w Singapurze ciekawostką jest to, ponieważ była kolonia brytyjska, obowiązują 4 języki urzędowe. Jednym z nich jest właśnie angielski, drugim jest chiński, później jest jeszcze, nie pamiętam, chyba malajski i jeszcze jakiś jest, nie mam pojęcia jaki. W każdym bądź razie po angielsku tutaj wszyscy mówią, więc fajnie, bo się każdy może dogadać. My idziemy tą kładką, tym skywalk pomiędzy tymi super drzewami. Wygląda to mega fajnie. Wieczorem będzie to podświetlone. Coś czytaliśmy, że będzie spektakl świateł. A tu mamy ten hotel z basenem Infinity. Cena za nocleg 1000 singapurskich dolarów. To jest cena minimalna za jedną dobę, czyli 3000 złotych. Skywalk, on ma 180 chyba parę metrów, czy tam 178, jakoś tak około 180 metrów. Prowadzi od jednego drzewa, widzicie tego tutaj, do tego drzewa i tutaj się zjeżdża windą na dół, a później można iść do tego, właśnie my idziemy do tego super drzewa, wjedziemy na górę, na taras widokowy. No i tyle.
A ten właśnie Gardens by the Bay, czyli te ogrody, no to jak widzicie tutaj to jest całe rozległe kompleks. Tu, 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 tu. Jak generalnie to jest całe zielone. No i zaczyna padać. Weszliśmy do wnętrza super drzewa. I nie uwierzycie, jest winda! Tak wygląda super drzewo na górze.
No całkiem spoko, dużo statków, co nie?
Tu mamy panele fotowoltaiczne. Możemy też z tego drzewa zobaczyć inne super drzewa. Widzimy na przykład jedno super drzewo i pada deszcz, wpada do środka i później ta woda jest zużywana do podlewania tego całego ogrodu. No i tak wygląda ten ogród, widok z góry. Jeszcze jesteśmy wyżej niż przed chwilą na tym Skydeck, Skywalku, czy jak to tam się nazywało. Jest bardzo ładnie. No i pierwszy raz widzę tyle statków, nie? No i tu ponownie te kopuły Cloud Forest oraz palmiarnia. Ładnie to wygląda. Bardzo ładnie to wygląda. Ciekawostka, tam na wprost jest promenada taka oraz tor wyścigowy.
I tam jest tor wyścigowy?
No.
No ale nie ma wyścigu, przeszukali.
Tam, ale jest tam tor wyścigowy. Tu jest ten most DNA, którym szliśmy. No i fajnie, fajnie to wygląda. Naprawdę fajnie to wygląda. Singapur, pozytywne wrażenie. Bardzo ładne miasto. Idziemy teraz na stację metra i zobaczcie, jaką walizkę tutaj ma dziewczyna. Widzicie? Ej, Zuza, no bo mi ten. Normalnie walizkę hulajnogową.
Jesteśmy w food courcie Maxwell. Tutaj są różne hawkery, czyli taki albo hawker Maxwell, różnie to ludzie nazywają. Generalnie wygląda to taki jest food court, czyli znowu miejsce, gdzie mamy wspólne stoliki i są różne takie małe knajpki, które specjalizują się przeważnie w jednego rodzaju daniach. Czasami jest ich trochę więcej, bo mają różne warianty. Tak jak na przykład tutaj są różne, nie wiem co to znaczy, fish meat bee hoon, coś tam z rybą. O, tutaj mamy na przykład większy wybór dań. Ale te knajpki generalnie specjalizują się przeważnie w jednym rodzaju jedzenia. Można zamówić na przykład żarcie z różnych knajpek, także kto na co ma ochotę, usiąść razem przy stole i sobie zjeść. Sprzedają też tutaj, są osobne te budki, te hawkery z piciem. Możemy kupić kokosa, możemy kupić sok z trzciny cukrowej, piwko, kolę, wodę, herbatę i tak dalej, i tak dalej. No i Martyna akurat z Czarkiem czekają, żeby kupić sobie kawę na zimno w jednym z hawkerów. A my możemy zobaczyć, jak to wygląda z bliska. O, tu mamy kokosy. Dostajecie żarcie na takich tackach, tam gdzie teraz to piwo stoi. Później te tacki z różnych hawkerów zwraca się w jednym miejscu. Tutaj. Są tutaj osoby, które odpowiedzialne są za segregowanie tych tacek oraz tych naczyń, aby trafiły do właściciela, czyli do tego straganu, który daną rzecz wam sprzedał. Jedzenie jest dosyć tanie, około 5-6 singapurskich dolarów. Możecie się najeść. Tutaj są na przykład dania za 4 i za 5 dolarów. Woda jest za dolara. No i są różne tam inne kawy, herbaty i tak dalej, i tak dalej. Jedzenie smaczne, z jednego będzie wam na pewno smakowało lepiej, z drugiego mniej. Koło tego Maxwella, koło tego Hawkera Maxwell, czy koło tego food courtu Maxwell jest świątynia Zęba Buddy. Idziemy właśnie zaraz do niej. Jak kupią kawkę i zobaczymy tą świątynię, zobaczymy, czy w ogóle da się wejść do środka, czy nie. Tak wygląda świątynia Zęba Buddy, który podobno jest tutaj pokazywany bardzo, bardzo rzadko. I zobaczymy, czy możemy tam wejść do środka.
Tak wygląda z zewnątrz. Niestety nie udało się wejść do świątyni Zęba Buddy, bo po prostu była zamknięta. Idziemy się teraz przejść po Chinatown, bo jesteśmy właśnie w chińskiej dzielnicy. Tutaj skręcamy. Tak, ulicę Smith Street. Idziemy zobaczyć tego Hawker Chena, czyli tą knajpę, która dostała gwiazdkę Michelin. Ostatnio w 2019 roku, natomiast już teraz obecnie tej gwiazdki nie posiada. Podobno żarcie się tam pogorszyło i to sporo, takie są przynajmniej opinie w Google. A specjalnością tego hawkera był chicken rice. Idąc przez ulicę Chinatown spotykamy kafe Monochrome. To jest pierwsza singapurska dwuwymiarowa kawiarnia. Generalnie jest to pokazane w ten sposób, że jest pomalowane. Bardzo fajnie to wygląda. Naprawdę bardzo fajnie. My nie wstępujemy, bo jesteśmy najedzeni. Idziemy dalej szukać tego Hawkera Chena. W chińskiej dzielnicy trafiamy na różne sklepiki i podobno tu są najtańsze pamiątki z Singapuru. Są szczęśliwe machające kotki łapkami. Widzę, że mają terminal, można płacić kartą. A właśnie, odnośnie płatności, generalnie w wielu miejscach można płacić kartą, ale na przykład w tych hawkerach nie, więc trzeba mieć gotówkę, żeby kupić sobie jedzonko. Mamy magnesy. Za ile?
1 za 3, 4 za 10.
4 magnesy za dychę. Czy to jest dobra cena, tego nie wiem.
Pierwszy magnes. I jest zbyt ładny. Ciekawe, czy mają lepszy.
No, kwestia gustu, nie? Tam jest coś jeszcze, jakie są pocztówki. No i dochodzimy do Hawkera Chan, wyróżniony gwiazdką Michelin w 2017, 2018, 2019 roku, a jeszcze 16. Tak to wygląda.
Podobno już nie jest takie dobre jak kiedyś żarcie. Jest dosyć spora kolejka, trzeba będzie poczekać. Ale jest pokazana ta gwiazdka Michelin.
Jest?
Tam jest pokazana. Tak wyglądają nagrody zdobyte przez ten hawker. Czekamy, zamówiliśmy jedzenie, to jest kurczak w sosie sojowym. Kosztuje to 6,80, mamy 689 numer i co mogę wam powiedzieć o Hawkerze Chan, to w tej chwili jest to masówka. Po prostu typowa masówka. Ludzie się tutaj, pracownicy sprężają. Widać, że po prostu raz, dwa, trzy szybko jadą z wydawaniem tego jedzenia. Mam nadzieję, że będzie smaczne. Ale odkąd to był ten Hawker Chan zdobył tą gwiazdkę Michelin, to otworzył później w 2019 roku tą większy lokal. Już nie był takim zwykłym hawkerem, tylko otworzył większy lokal. No i teraz to jest po prostu masówka, tak? Tak jak wspominałem wcześniej, mam nadzieję, że będzie smacznie. Zamówiliśmy tylko jedno danie, żeby posmakować, bo jesteśmy najedzeni. Zobaczymy, jak będzie. Dobra, jak smakuje danie z gwiazdką Michelin?
Siadasz?
Nie.
Opinia eksperta?
To jest dobre, ale to jest zwykły kurczak.
Kurczak w sosie sojowym.
Nijaki. No, ale on jest właśnie, chodzi o to, że nijaki.
Czyli się spsuło. Tu są dodatki, które można wziąć.
To jest naprawdę dobre.
Ok. Zuza, posmakujesz? Zuza nie ma ochoty, a my spróbujemy.
Ja umiem sobie sam nałożyć.
Wyszliśmy z tej knajpy i mogę powiedzieć, że kurczak był dobry, naprawdę był dobry. Czy zasłużył na tą gwiazdkę Michelin? Nie wiem. My dostaliśmy pierś z kurczaka, ale czytałem, że różni ludzie różne części dostają, bo to jest kurczak cały robiony w sosie sojowym, a później on jest po prostu dzielony na różne części, więc jeden dostanie nogę, drugi dostanie udko, a trzeci dostanie no, pierś z kurczaka, tak? Także
W ogóle na tyle oczekiwania.
czekaliśmy pół godziny, żeby odebrać danie.
Nie było miejsca.
Nie było miejsca. Taka, no nie, ocena na Google, która w tej chwili ma 3,6, no to chyba jest adekwatna. Jest okej, dupy nie urywa, ale na gwiazdkę też bym tego nie dał, nie?
No, gwiazdkę w ogóle to nie zasługuje.
Tym bardziej, że tam się wyświetlały na ekranie telewizora, jak on podróżował później po świecie, jak dostał tą gwiazdkę, myślałem, że był w Londynie, był w innych krajach, tam kolejka się do niego ustawiała, natomiast teraz to jest po prostu zapchaj się i zmiataj, dosłownie. Idziemy teraz na stację metra i chcieliśmy się udać na pokaz świateł tam na Marina Bay, ale nie wiem, czy zdążymy. Zobaczymy. Przyjechaliśmy na Marina Bay na pokaz świateł, który ma się rozpocząć o 20. Jest chyba za 10. Czy on dokładnie będzie tutaj, czy tutaj, czy tu, tego nie wiem. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że ten pokaz będzie. Widzimy, że tutaj ludzie się już zgromadzili. Są takie leżaki. A widok też jest bardzo ładny. Są wieżowce podświetlone. Tam mamy ten hotel z tym basenem. Także bardzo ładnie, bardzo ładnie tu widać. Tam jest tłum ludzi, a my byliśmy z drugiej strony. Nie, nie, to będzie dłuższe, 15 minut niby ma trwać. Ale tłum ludzi jest tam. Za tą kopułą.
A ja się...
I to by było na tyle w dzisiejszym dniu. Pokaz fontann bardzo fajny. W Dubaju był troszeczkę krótszy, tutaj trwa 15 minut. Jest koło centrum handlowego Marina Bay, czy na Marina Bay Promenadem możecie iść i zobaczyć ten pokaz. W środę jest o godzinie 20. Wiem, że w inne dni jest chyba o różnych porach.
Zawsze są 20, czasami jest 3 razy, czasami 2.
Tak? Aha, no tak jak Zuza mówi.
Było w przewodniku, chyba że coś jest teraz zmienione.
No nie wiem, w każdym bądź razie my w środę widzieliśmy to o 20. Idziemy teraz na stację metra, jedziemy do domku, zahaczając po drodze o 7-Eleven. I tyle z dzisiejszego dnia. Jutro, a jutro będzie futro. Co? Daj, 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 no daj zapowiedź, no daj zapowiedź.
Nie.
No daj. Powiedz o wydrach.
Wyjeżdżamy gdzieś.
Jutro idziemy do zoo.
Ale co z tymi wydrami?
Idziemy do
No, podobno na wejściu są wydry, które próbują wyłudzić jedzenie, robiąc różne sztuczki.
Co?
Znaczy, żonglując kamieniami, ale
Żonglują. Aha. No i jutro jedziemy do zoo.
Później cię rzucają tymi kamieniami, jak im nie dasz jedzenia.